Ostatnie zadanie z arkusza to dosyć typowy problem optymalizacyjny. Chodzi o graniastosłup prawidłowy trójkątny, w którym suma długości trzech różnych krawędzi wychodzących z tego samego wierzchołka jest znana. Wynosi S. No to tak, tutaj mamy H, tutaj mamy powiedzmy A, tutaj też A, więc to są krawędzie różne w sensie fizycznym, ale oczywiście długości mamy takie same, trójkąty są równoboczne. No i co mamy zrobić? Mamy przede wszystkim wyznaczyć objętość tego graniastosłupa jako funkcję długości jednej z jego krawędzi, więc albo H, albo A. I oczywiście mamy podać dziedzinę tej funkcji, tak jak zawsze. Na koniec mamy obliczyć wymiary tego graniastosłupa, który ma objętość największą. I jeszcze mamy podać tę objętość. To od razu zapisujemy V. To jest pole podstawy, u nas to jest a do kwadratu razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery razy wysokość naszego graniastosłupa. Ale suma tych trzech krawędzi daje s, więc albo a, albo h. Oczywiście h. Wyznaczamy h jako s minus dwa a i podstawiamy w to miejsce. To by dawało a do kwadratu razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery razy w nawiasie s minus dwa a. No to już mamy funkcję jednej zmiennej. Zapiszmy v od a wyrażone długością krawędzi podstawy, to jest. Uporządkujmy to. To jest wielomian trzeciego stopnia. Warto tutaj wyłączyć współczynnik liczbowy na początek przed nawias i w nawiasie dostaniemy, uporządkujmy, a do kwadratu razy minus dwa a, czyli minus dwa razy a do potęgi trzeciej, dodać a do kwadratu razy s, czyli dodać s razy a do kwadratu. Od razu podajmy dziedzinę dv. To jest zbiór wszystkich możliwych argumentów a. Tutaj spójrzmy na ten warunek. Mamy uzyskać sumę s, a możemy dowolnie zmniejszać, ale oczywiście do zera bez tego zera, więc zaczynamy przedział takim nawiasem. Przedział będzie otwarty z lewej strony. Od zera do, i teraz gdybyśmy tak doszli z tym a do połówki s, no to wówczas tutaj mamy już s i h jest równe zero. Więc takim kresem górnym jest jedna druga s, oczywiście nieosiągalnym, ponieważ mielibyśmy h równe zero i to byłby trójkąt, a nie graniastosłup. Więc mamy taką oto dziedzinę. Wygląda na to, że znaczną część tego zadania rozwiązaliśmy w jednej linijce. Mamy funkcję i mamy podaną jej dziedzinę.
Teraz zabieramy się za wyznaczenie pochodnej tej funkcji, ponieważ bez pochodnej nie jesteśmy w stanie wyznaczyć maksimum. To jest wielomian stopnia trzeciego. Więc tak, v' od a to jest pierwiastek z trójki dzielony przez cztery, to jest właśnie wygodna postać, mamy to przed nawiasem. I wyznaczamy pochodną tego wielomianu w nawiasie. Trójka wyląduje koło minus dwójki jako czynnik, dostaniemy minus sześć i mnożymy to przez a do potęgi drugiej oczywiście. Dodać, tutaj dwójka będzie pomnożona przez s i mnożymy to przez a do potęgi pierwszej. Od razu zapiszmy, że to jest równe zero, bo przecież interesują nas miejsca zerowe pochodnej. Tutaj możemy się skupić wyłącznie na tym nawiasie i to by dawało możliwość wyłączenia przed nawias dwa razy a. Tu i tu możemy to zrobić, więc dwa a przed nawiasem, a w nawiasie dostaniemy minus trzy razy a plus s. I to jest równe zero. Tutaj mamy naturalne zero jako miejsce zerowe, a tutaj mamy jedną trzecią razy s. No i oczywiście uwzględniamy dziedzinę, więc to równanie zachodzi wtedy i tylko wtedy z uwzględnieniem dziedziny, gdy a jest równe jednej trzeciej s. To jest oczywiście liczba, która należy do tego przedziału. To teraz przystępujemy do takiej standardowej, wygodnej analizy całej sytuacji w takiej oto tabelce. Jednak na początek naszkicujmy wykres pochodnej. Zauważmy, że mamy tutaj funkcję kwadratową. Normalnie mamy takie dwa miejsca zerowe, ale zero jest akurat lewym końcem przedziału dziedziny. Oczywiście ramiona są skierowane ku dołowi. Tutaj mamy prawy koniec, czyli jedną drugą s, a tutaj mamy miejsce zerowe, czyli jedną trzecią s. No i znaki pochodnej, jak widać, wskazują na to, że tutaj z lewej strony objętość rośnie, a z prawej strony maleje i to się już nie zmieni, czyli ta lokalna górka, maksimum, jest też globalnie największą wartością funkcji. Zapiszmy to. V od jednej trzeciej s na pewno jest ostro większe niż V od jakiegoś innego argumentu właśnie dla a różnego od jednej trzeciej s. Oczywiście a należącego do dziedziny. W tej sytuacji możemy już podać kolejną część odpowiedzi. Mamy wymiary. A jest równe jednej trzeciej s. Tutaj mamy drugą jedną trzecią, no i trzecia jedna trzecia, bo to razem daje s. Ta trzecia jedna trzecia to jest h.
No to mamy taki dosyć ciekawy ten graniastosłup. Wszystkie jego krawędzie mają taką samą długość. I na koniec ostatnia żądana sprawa, czyli nasza maksymalna objętość Vmax. Moglibyśmy jedną trzecią S podstawić tutaj w to miejsce do wzoru, ale chyba będzie wygodniej podstawić nasze wymiary od razu do tego pierwszego wzoru. Czyli tak, a do kwadratu, jedna dziewiąta S do kwadratu razy pierwiastek z trójki, to dzielimy przez cztery i mnożymy przez h, czyli przez jedną trzecią S. Dostaniemy jedną dwudziestą siódmą dzieloną przez cztery. cztery razy dwadzieścia siedem to jest sto osiem, więc na górze to będzie S do potęgi trzeciej razy pierwiastek z trójki, co dzielimy przez sto osiem. I to już jest koniec. Mamy objętość, mamy wymiary, mamy funkcję i jej dziedzinę.